No to dzisiaj będziemy jeździć autobusem. Siemaneczko, z tej strony Adi i witam was, kochani. No w kolejnym odcinku na moim kanale bardzo serdecznie. Pier- w pierwszym odcinku w grze Bus Simulator osiemnaście. Dzisiaj sobie zagramy bez samouczka, ponieważ wiem, jak w tą grę się gra. No bo, no bo wiecie, na początku jest samouczek, a później musicie... Później będziemy przechodzić grę, ale postanowiłem, że chyba ten samouczek opisz, pominę. Więc przechodzimy do trasy numer jeden. Klikamy rozpocznij trasę. Pogoda, ja dam tylko, że w dzień. Szybki start włączone. Odwróć trasę nie. Pętla nie. Wahadło nie. Swobodna trasa nie. Włącz tryb wczesny odjazd. Włącz kasjera. Symulator prowadzenia. Dobra. Lecimy z tym koksem. Klikamy rozpocznij przejaździk. Ja się, kochani, cieszę, że mogę dla was tą gierkę nagrać. Więc jeśli taki materiał się spodoba, to stawcie łapencję do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych moich produkcji. Więc wjeżdżamy. Numlocka włączę. Numlock. Teraz mogę wyjść. Zapraszam. Dobra, już panu wstawiam bilecik. Yy, kontrol. Kontrol. Dajemy tydzień. Normalny. Dwa bilety. Drukuj. I dajemy pięćdziesiąt, dwadzieścia, dziesięć. Dajemy po dziesiątce. Wydamy mu reszty. I mamy. Poczekajcie. Kontrol. Numlock. Teraz jedziemy. Tylko sprawdzę, czy ktoś każe mi tą rampę rozwinąć. Nie ma tutaj niepełnosprawnego, nie ma. Ktoś tu siedzi? Nie. Jedziemy.
I pięć łapek w górę oznacza to, że kolejny odcinek. I na moim kanale, na moim muzycznym kanale, kochani, są już dwie nowe piosenki Minecraft Ninjago. Raczej nie Minecraft Ninjago. Ninjago i Ninjago Powstanie Smoków. Te dwie piosenki są na moim kanale. kanale. I wbijcie i sobie posłuchajcie i dajcie łapkę w górę, jak wam się oczywiście spodoba ta, te dwie nuty. I dzisiaj się pojawił tam teledysk z moją twarzą. Więc myślę, że też się wam spodoba, ale nie jestem pewny. Ale jak wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę. Poczekajcie. Ja muszę jakoś odbić. Dobra, zjeżdżamy. Jest tu jakiś niepełnosprawny typek? Nie, nie ma. Siema! Dzień normalny. Dajemy raz, dwa, trzy i pięćdziesiąt i sześćdziesiąt. Eee. Siema. Dzień pięćdziesiąt, dziesięć. Pierwsze co powiem wam, widzowie, e, raczej kierowcy. Witam na pokładzie autobusu Adi Bus Company. E, tutaj na, na ekranie Kajś wyświetlają wam się linki do moich kanałów, więc proszę zasubskrybować. Proszę zasubskrybować. Proszę zasubskrybować, będę bardzo wdzięczny, pasażerowie. No to co, ruszamy? Ruszamy. Dojeżdżamy już. Oj. Walłem w krawężnik. Sorry. Jedziemy Mercedesem. Dopiero teraz zauważyłem firmę. No jest niepełnosprawny. G. Do zobaczenia. Dzień dobry, zasubskrybujcie mój kanał.
Dobrze, kochani, nie wiem, czy mnie słychać, ale musiałem Control Alt Delete. Czy, czy, czy już działa mi ten? Muszę zminimalizować grę, czy mi się wszystko nagrywa. E, tak, nagrywa się. Głosik jest, jest. Dzień dobry. Osiem. Za dużo trochę. No to ruszamy. G. Witam. Macie telefony, wyciągajcie i subskrybujcie kanał Adi, Adi, po prostu Adi. Ruszamy! Chłopie! Ja mam pierwszeństwo! No to jedziemy. No to dojeżdżamy. Pasażerowie. No to narka, do zobaczenia. Jak będzie święto narodowe, to pewnie będziecie większość razy korzystać z moich z autobusów mojej, mojej firmy. Dobra. Normalny. Dzień. Normalny. I ile? Nie, nie, mo- nie musiałem reszty wydać. Chłopie! O nie! O nie, kara, kara! Czemu pan nie wysiadł z busa, jak ja prosiłem? Przepana! No czemu pan nie wylazł z mego busa? Przecież patrzałem, czy ktoś chce wysiąść.
Musiał dostać ochrz-, ochrzan. Bo ja, bo ja niepotrzebnie musiałem otworzyć drzwi. I to jest po prostu nie... No jak to wam powiedzieć, nie wiem. Przecież y, sprawdzałem, czy ktoś wysiada jeszcze. A ten se stoi przy drzwiach i nic, i nie chce wysiąść. No to do zobaczenia. Proszę wysiadać. Dziękuję za przejechanie się busem Adi Bus Company. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Chłopie, to widocznie ty zostałeś sam w autobusie. Albo jak rozwinę rampę, poczekaj, bo ten nie wylazł. No on chce wysiąść. Przejedziemy się. Chłop słucha głośno muzyki. I dojeżdżamy do naszej, do naszego garażu, bo my już trasę zakończyliśmy na ten czas. Czekamy, niech nam garaż otworzą.
I L, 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 L I osiem dziewięć zero I I End. Gdzie klika się End? Tu. End. Gdzie oni? osiem dziewięć zero H G. I jak to się kurczę wyłącza? T i End. Teraz chyba. Trasa ukończona pomyślnie. Mamy, mieliśmy wysiąść z busa. Sprawdzę, czy wszystko się ładnie nagrywa, bo jak będzie trwał tak gdzieś z kilka minut, dopóki jak będziemy kończyć. Control Alt Delete. Control Alt Delete. Manager. No, będziemy kończyć. Więc kochani, myślę, że z materiału to już chyba będzie wszystko. Jeśli chcecie kolejny odcinek z Bus Simulatora na moim kanale, to zostawcie oczywiście łapeczkę do góry. Pięć łapencji w górę oznacza to, że w Bus Simulatorze zrobimy sobie questy. Tylko sprawdzę, ile ja mam. Tu mam. Będziemy robić te questy. Jedź istniejącą trasą w nocy, pomaluj autobus, utwórz nową trasę, jedź nową trasą, rozszerz istniejącą trasę. Dobra, rozszerzę na drugi odcinek. A ile ona musi mieć? Od, od Astra... Od Astra Promenada. Promenada Astra. Plac Torokes od Promenada Astra. Tu zaczynamy. Tu będziemy... No myszko, nie wariuj. Tu klikniemy. Do Plac Stoker.
I zapisz. Mamy! Ale zrobiliśmy inną, kochani. Ja to przypnę. Żeby było wiadome, że my robimy to. Więc, kochani, ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Papatki, trzymajcie się i w następnym odcinku robimy to, że rozszerzasz istniejącą trasę. Promenada Astra, Plac Trocker, klikając przycisk edytuj stację. Rozszerzymy ją na przykład tak. Poczekajcie. Plac Stoker. To muszę odznaczyć i to muszę dać tu i tu i zapisz i mamy! Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku się z Bus Simulatora. Papatki i cześć! I pozdrawiam was! Papatki, trzymajcie się i jutro kolejny odcinek z Bus Simulatora. Elo i cześć!